Proszę Państwa, tak to jest występować po Jacku. Nie tylko, że dobry mówca, ale też lubi mówić. Znamy go z tego. Ważne, że też to, co mówi, jest niezwykle ważne, istotne. Jest to też i rezultat naszych długich dyskusji, które toczyliśmy w ostatnim czasie na temat tego programu i tych wartości, tych celów, które chcemy sobie przed naszą formacją postawić. Mówię naszą formacją, bo też i tutaj ta sala, ta Państwa obecność dziś przekonuje. Przekonuje, że to jest właśnie ten moment, by podjąć decyzję. Tu na tej ziemi podkarpackiej. Bardzo dziękuję. Na tej ziemi podkarpackiej tak bliskiej też mojemu sercu, bo w Przemyślu urodziła się moja mama, też z tego regionu pochodzi rodzina mojego ojca. Więc Podkarpacie to miejsce szczególne, jakże piękne. Tu jest zawsze taki głęboki patriotyzm, przywiązanie do wartości, do rodziny, do tego wszystkiego, co piękne w naszej tradycji. Drodzy Państwo, i to właśnie tu, dziś, wobec tak licznej Państwa obecności postanowiliśmy powiedzieć tak. Na początku przyszłego roku powołamy nową formację polityczną. Po to, by zwyciężać na prawicy, dla Polski. Bardzo dziękuję. Zwyciężymy, ale przed nami wielka praca, wielkie wyzwanie i musimy mieć w sobie też wiele pokory, bo też i cele są bardzo wzniosłe, bardzo zobowiązujące i wymagają ciężkiej pracy. Ale tylko przez uczciwą, rzetelną pracę Polacy zawsze w swojej historii uzyskiwali największe sukcesy. I my ten sukces odniesiemy właśnie idąc tą drogą, stąd, w oparciu o fundamenty wartości. Szanowni Państwo, ostatni raz, kiedy byłem tutaj w Jarosławiu na zaproszenie pana posła Mieczysława Golby wspierać kampanię Prawa i Sprawiedliwości, wspierać też pana posła i innych kolegów, którzy startowali do Sejmu, nie brałem pod uwagę, nie przewidywałem, że historia tak się potoczy, że przyjdzie mi dzisiaj tutaj właśnie ogłaszać i mówić te słowa, które przed chwilą wypowiedziałem.
Ale po drodze wydarzyło się kilka doniosłych faktów, które króciutko w ramach tych 5 minut, bo ma być krótko. Epikur mówił, drodzy Państwo, tak można, czyli Jacek wydłuża te 5, czyli 7. To zawsze jest jakaś szansa. Drodzy Państwo, Epikur mówił, że pożytek z długich i krótkich przemówień ten sam, więc postaram się, wsłuchując się w tą jego myśl, powiedzieć jednak możliwie krótko. Otóż gdy byłem tutaj ostatnio wspierać moich kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, nie przewidywałem rzeczywiście, że tak ta historia się potoczy, nabierze tempa. Ale też po przegranych, kolejnych szóstych z rzędu, przegranych wyborach przez Prawo i Sprawiedliwość i przegranych po fatalnych rządach, fatalnych, drodzy Państwo, dla Polskiej Platformy Obywatelskiej, których efekty widać na każdym kroku, negatywne efekty dla nas, dla naszej gospodarki, należało coś zrobić, należało coś powiedzieć, należało zarysować jakąś wizję zmiany, wizję prowadzącą do dobrych celów. Do tego, aby wreszcie Prawo i Sprawiedliwość, wtedy jeszcze Prawo i Sprawiedliwość jako ta Zjednoczona Prawica, zaczęła zwyciężać. Dlatego wspólnie z kolegami zarysowaliśmy taką pozytywną wizję, pozytywny plan. Nie krytykując nikogo, nie domagając się żadnych zmian personalnych, nie wytykając też nikomu żadnych błędów. Jeśli Państwo sięgnęlibyście do tych tekstów, nie ma w nich mowy o jakichkolwiek błędach popełnionych przez kogokolwiek. Chcieliśmy takiej pozytywnej wizji, pozytywnej energii, też nadziei, która jest potrzebna ludziom, po porażce, kolejnej porażce. I w głębi serca byliśmy przekonani, że takie zmiany są potrzebne, by PiS stał się, wówczas PiS, tą formacją szeroką, mającą skrzydła, nowoczesną, która potrafi wykorzystać tą energię, która tkwi w Polakach i doprowadzić do tego wielkiego, potrzebnego Polsce zwycięstwa. Nie spodziewaliśmy się, że odpowiedzią na te nasze plany będzie twarda decyzja kierownictwa PiS-u i prezesa Jarosława Kaczyńskiego o wyrzuceniu nas. Nie spodziewaliśmy się takiej decyzji, zwłaszcza my chyba związani z tą partią jak niewielu. Byłem jednym z współzałożycieli Prawa i Sprawiedliwości. Myślę, że dla tej partii, z tą partią razem wiele dla Polski starałem się zrobić w różnych miejscach. Zawsze oddany, zawsze lojalny, lojalny do bólu, nie patrząc na konsekwencje. Ale to właśnie lojalność wobec Polski, lojalność wobec państwa, lojalność wobec naszych wyborców kazała nam przedstawić właśnie ten pozytywny plan prowadzący do zwycięstwa, odrzucony. Ale chciałbym Państwu wyraźnie tutaj powiedzieć, mimo tego, co się stało, mimo tych emocji, które się pojawiły, emocje zawsze są trudne, rozstania też nie są łatwe, że My nie mamy wrogów na prawicy. Naszym przeciwnikiem nie jest Prawo i Sprawiedliwość. Nie będzie. My chcemy współpracować z Prawem i Sprawiedliwością. My chcemy współpracować z naszymi koleżankami i kolegami. Naszym przeciwnikiem jest Platforma, jak już mówiłem o tym Biłgoraju, a wrogiem Palikot i ten jego hochsztaplerski ruch, ruch Palikota. Zagrożenie dla Polski. To zagrożenie zresztą, które skłoniło nas tym bardziej, zmobilizowałoby ten plan prowadzący do zwycięstwa, do wyeliminowania też tego hochsztaplera Polski z polskiej polityki przedstawić. Drodzy Państwo, stało się jak się stało. Przed nami wielkie wyzwanie, wielki plan, ciężka praca, pełna poświęcenia praca i wiele, wiele problemów do rozwiązania. Tutaj moje koleżanka i koledzy mówili o niektórych z nich. Jacek dość szeroko wskazał paletę spraw, którymi będziemy się zajmować. To oczywiście nie wszystkie sprawy, ale do jednej w tym krótkim, kończąc już wystąpienie, przynajmniej się odniosę, do sprawy fundamentalnej z punktu widzenia suwerenności Polski. Sprawy ważniejszej nawet niż te ważniejszej czy groźniejszej, jeśli dalej będą się tak w tym kierunku działania rządu zmierzać, groźniejszej dla polskiej suwerenności niż te absurdalne i groźne ze swojej istoty wypowiedzi ministra Sikorskiego o tworzeniu jakiegoś nowego państwa federacyjnego, czyli pozbawieniu nas państwowości, polskiej państwowości w konsekwencji. Otóż tym gigantycznym zagrożeniem jest sytuacja demograficzna. To, co każdy z moich przedmówców tutaj mocno podkreśla. Z raportu Komisji Europejskiej, drodzy Państwo, wiemy, to było dla mnie przerażające, kiedy to przeczytałem w Strasburgu, że 1/4 polskich dzieci żyje na granicy ubóstwa. 1/4 polskich dzieci żyje na granicy ubóstwa. To w zasadzie najgorszy, najgorszy rezultat z całej Unii Europejskiej. Czy nie jest to zawstydzające dla wszystkich rządów, które do tej pory Polską rządziły? Czy nie jest to wielkie wyzwanie, które stoi przed nami? A z raportu Organizacji Narodów Zjednoczonych wynika, że w 2050 roku Polaków będzie już tylko 30 milionów. Jeśli tak dalej będzie, tylko 30 milionów i będziemy jednym z najstarszych europejskich społeczeństw, jeżeli chodzi o strukturę wieku. To oznacza, drodzy Państwo, katastrofę nie tylko demograficzną, to oznacza również katastrofę gospodarczą, ekonomiczną, dlatego że cały system emerytalny, rentowy oparty jest na zasadzie solidarności poszczególnych pokoleń.
Ta zasada przecież zostanie podważona, ona upadnie. Cały system będzie się już nie chwiał, on po prostu się załamie, zawali. To ostatni moment, by bić na alarm. To ostatni moment, by podejmować sensowne, racjonalne decyzje. A można je podejmować. Pokazują to przykłady innych krajów. Na przykład Francja, gdzie w 1981 roku też w perspektywie kryzysu demograficznego podjęto odważne decyzje, skierowano środki na wsparcie rodzin, na nie tylko politykę podatkową, która preferowała rodziny wielodzietne, ale też na realne zasiłki, które miały charakter bardzo wymierny i skłoniły Francuzów do tego, aby zmienić tą postawę. Ta dobra polityka prorodzinna. Dzisiaj Francja jest liderem, jeżeli chodzi o dzietność i o następstwo pokoleń. Podobnie w Szwecji. Wydłużenie bardzo znaczące urlopów macierzyńskich, dużo dłuższe nawet niż to, o których tutaj mówił, przedstawił Jacek Kurski. Też znakomite efekty to przyniosło. A więc są kraje, Irlandia, Norwegia, można odwoływać się do konkretnych propozycji, które przyniosły i przynoszą efekty. I zapewniam Państwa, tutaj zaciągam zobowiązanie honorowe wobec Was. To jest sprawa honoru, że my to zrobimy. My to zrobimy. Po to chcemy też wygrać. To ostatni moment. Polska może być silna tylko siłą rodziny. Siłą dobrej polskiej rodziny. I to jest jeden z naszych głównych celów, jeden z naszych priorytetów. To zresztą powinien być priorytet tego rządu. Nie tyle zajmowanie się ratowaniem strefy euro, bo tutaj przecież Donald Tusk nie ma nic do powiedzenia, ale zajmowanie się ratowaniem Polski, polskiej gospodarki, polskiej rodziny. Bo to ostatnie chwile, ostatni moment. Szanowni Państwo, można by tutaj długo jeszcze mówić, ale czas jest nieubłagany, więc powiem rzecz jeszcze jedną. Tu na Jarosławiu, na ziemi podkarpackiej muszę to powiedzieć. Otóż nie tylko z ogromnym niesmakiem pewnie Państwo, ale myślę my wszyscy, wszyscy polscy, w ogóle ludzie myślący w Polsce obserwują tą agresję, jaka narasta w stosunku do Kościoła, też do wielkich ludzi polskiego Kościoła. Agresję, którą wywołuje Palikot, ale agresję, którą też niestety wywołują i wtorują mu ludzie Platformy Obywatelskiej. Drodzy Państwo, bo w Platformie Obywatelskiej są też tacy palikoci. Tam był nie tylko ten jeden Palikot, tam jest jeszcze niejaki Stefan Niesiołowski.
Otóż raz ubiera się w obrońcę polskiego Kościoła, ale kiedy przychodzi do sprawdzenia, kiedy przychodzi do prawdziwych decyzji, to głosuje za kandydatką ruchu Palikota, która była sponsorowana przez ruch, przez przemysł proaborcyjny, która atakowała i wręcz nienawiścią chciała niszczyć wszystko, co chrześcijańskie, wszystkie, co stanowi tożsamość, naszą polską tradycję, tysiącletnią tradycję, chrześcijaństwo. I Stefan Niesiołowski oczywiście głosował za. W drugim głosowaniu się zażądał tego Donald Tusk. Ale te jego ostatnie słowa, chyba to należy nazwać mocno, nie tylko że niedopuszczalne, ale haniebne słowa pod adresem wielkiego polskiego kapłana, pod adresem arcybiskupa Józefa Michalika, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. Drodzy Państwo, trzeba tego rodzaju wypowiedziom mówić twardo nie. Twardo nie. Nie można pozwolić na niszczenie polskiego Kościoła, nie można pozwolić być obojętnym albo nie zauważać, przechodzić, zastanawiając się, czy należy na to reagować. Ale jeśli nie będziemy reagować, to będzie się nasilać. To trzeba nazwać. To jest niszczenie tego, co najlepsze w polskim Kościele. W tym wypadku atak na tak szanowanego nie tylko na tej ziemi, ale w całym kraju wspaniałego kapłana, wspaniałego arcybiskupa. Drodzy Państwo, będziemy bronić polskich wartości. Będziemy bronić polskiej rodziny. Będziemy robić wszystko, aby Polska była nowoczesnym krajem zakorzenionym w swojej tradycji, ale też by była oparta na zasadach solidarności. Solidarna Polska. Solidarna Polska, drodzy Państwo. Przed nami ciężka praca i przed nami, jestem tego pewien, zwycięstwo. Dziękuję bardzo.